Dlatego mamy światło tutaj. Ta kreska powoli schodzi.
A nie lepiej... A czekaj, czekaj, a... Czekaj, czekaj, czekaj. A może włącz na chwilę electric motor. Zobaczmy.
Ale jak?
Tu. Chyba nie ma nadal.
Nie.
Wyłączmy silnik elektryczny, bo jest nam niepotrzebny. Chodzi o tu, bo miałeś go włączony cały czas. Dobra. Zobaczę, czy cel widać. Dobra. I peryskop. O, dzięki za światło.
Bateria trzy. Mamy teraz wszędzie światło, ale nie mamy...
Znalazłem cel. Powtarzam, znalazłem okręt yy, handlowy.
Nie, mamy z-, gdzieś mamy zwolonego. O, ja mogę, wiem jak wzbudzać energię nam.
Okej. Czy możesz włączyć mi komputer torpedowy i torpedy?
Eee, komputer torpedowy jeden jest włączony.
Uuu. Ale tu będzie frajty. Ja. Wracam do robienia oryginalnego planu. Mamy wielki problem.
Jaki?
Wszystkie nasze cele są za horyzontem. Ale my nie umiemy tego grać.